W niedzielę 13 kwietnia w hali AKS Niwka w Sosnowcu rozegrany został ogólnopolski turniej dzieci i młodzików judo. W zawodach wzięło udział blisko 300 zawodników z kilkunastu klubów z całego kraju oraz goście z Republiki Czeskiej. Nasze miasto z powodzeniem reprezentowali sportowcy z klubu walki wręcz Partner2 Jaworzno, którzy w kategorii dzieci wywalczyli 6 medali. Podczas rywalizacji wśród dzieci najmłodszych, gdzie walki odbywały się w parterze, brązowy medal dla Jaworzna wywalczył Szymon Łąka w kategorii do 22 kg. Świetnie wystartował Jan Machejek, który skutecznie stosując rzuty oraz trzymania dotarł do finału, gdzie nieznacznie przegrał, zajmując drugie miejsce w kategorii do 28 kg. W bardzo wyrównanej kategorii do 30 kg swoje boje toczył Paweł Kozakiewicz, który wygrywając dwie walki przed czasem uległ swojemu rywalowi tylko w finale, zdobywając srebrny medal. W klasie najstarszych dzieci Patryk Matusik stoczył niezwykle zacięte walki z silniejszymi fizycznie przeciwnikami i dzięki skutecznym rzutom obrotowym dotarł do finału, gdzie przegrał na punkty, zajmując drugie miejsce w kategorii do 34 kg. Ostatnie dwa srebrne medale wywalczyli Karol Kuczyński w kategorii do 43 kg oraz Filip Stolecki w kategorii do 32 kg, który wraca do formy po krótkiej przerwie w treningach. Start w zawodach był dużym wyzwaniem dla naszych młodych sportowców, a zdobyte medale nagrodą za wytrwałe i żmudne treningi.